Witam wszystkich, z tej strony Bart. U, dzisiaj przygotowałem dla Was małą prezentację klasyka Diablo. A czemuż klasyka? A ponieważ, zaraz Wam pokażę, zaczniemy od pierwszej części Diablo. Tutaj widzicie instrukcję, a tutaj wydanie premierowe Diablo jeden, które wyszło w dziewięćdziesiątym siódmym roku w naszym kraju. Mm, otóż tak, no niestety e, pudła dużego nie posiadam kartonowego. <laughs> Ognie piekielne pochłonęły karton, wiadomo, tektura łatwo się pali, ale mniejsza z tym. Więc tak, no postanowiłem Wam pokazać po prostu, e, jak to wygląda, w jaki sposób były e, konstruowane, jak wyglądały instrukcje do gry z opisami e, w tamtych czasach. No, dziesięć lat robi różnicę tak naprawdę. Nie będziemy się tutaj za bardzo rozdrabniać, po prostu zaprezentuję Wam, jak to wyglądało i co posiadam w swojej kolekcji. Więc tak, tradycyjnie plastikowe opakowanie, książeczka Blizzarda z logiem, z tyłu trzy screeny. Kto grał, to doskonale kojarzy. Specyfikacja, opis. No i co? Otwieramy. Zobaczmy, czy płyta w środku jest. Jest. Jak widzicie, płyta wytłoczona z napisem Diablo, nawet czuć. Eee, co my tu mamy? Wersja angielska, Windows dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem N T. To były czasy. Tutaj jest, w tym miejscu jest instrukcja typowo techniczna, to nas nie będzie interesowało. Płyta jest w stanie bardzo dobrym, ponieważ e, e, grę zabezpieczyłem, tak żeby się po prostu nawet kurz nie dostawał. A więc to jest taki mały, drobny rarytas kolekcjonerski, jeśli chodzi o pierwszą część Diablo. Rzućmy okiem na instrukcję. Instrukcja, papier utwardzony. Lekko już widać, czas zjada. No to co? No, jak widać, format zeszytu. Dość obszerna, szczerze powiedziawszy. No to otwórzmy. Krótki wstęp do, do gry. Opisowy. Proszę bardzo, instrukcja, znaczy yy, spis treści, przepraszam najmocniej. I mamy wszystkie elementy po kolei opisane.
Zaczynając od głównego ekranu gry, poprzez wszystkie funkcje, nawet <laughs> opis e, przycisków myszy, do czego służą, wybór postaci, opis dokładny e, drzewka statystyk, główny pasek menu w grze, bar, inwentory, no i oczywiście opcje. To nas to tak naprawdę nie będzie interesowało, ale fakt faktem trzeba podkreślić, że to było opisane bardzo dokładnie i szczegółowo. Co mamy dalej? Drzewko skilli. Właściwie to są zakładki tutaj w tym miejscu, widzicie, to są zakładki na czary, które mogły nasze, nasi bohaterowie, bohaterowie używać. Sam tekst, oczywiście wszystko po polsku. Co jest, co jest, co jest fajne? Fajne jest to, że Blizzard podszedł do tego w sposób taki, że jak już stworzył grę, to dokładnie chciał wdrożyć gracza. Jak widzicie, tutaj mamy szkic wojownika, opis tej klasy postaci dokładny na jedną stronę. Wędrowniczka Roach, moja ulubiona klasa w Diablo jeden. Bardzo miło mi się, bardzo miło mi się ją grało. I na końcu mamy maga, który też równie dobrze do, walczył z pomiotami piekielnymi. Opis przedmiotów, broni, zbroi, dodatkowe szkice. No właśnie to się wyróżniało, szczególnie te, tego typu instrukcje wyróżniały się takimi grafikami. To miłe dla oczu i no aż żal było się pozbywać. Jak widzicie, tutaj nawet mamy zaklęcia, dokładny opis. Nie są to dwa, trzy zdania, tylko obszerne akapity, bestiariusz, opis potworów, od szkieletów po zombie. No, mamy Butchera niesławnego, kozłoludy, aż po przeciwników piekła.